Witaj w SuperVoIP. Pokażę Ci, jak korzystać z zestawień wiadomości SMS. Rozwiń menu zestawienia i wybierz opcję wiadomości SMS. Znajdziesz tutaj wszystkie informacje dotyczące Twoich wiadomości: data, godzina otrzymania lub wysłania, numer źródłowy, numer docelowy, status, koszt i treść. Treść wiadomości możesz usunąć. Chcąc wyszukać konkretną wiadomość, kliknij na ikonę Filtruj. Skorzystaj z różnych opcji wyszukiwania, po numerze źródłowym lub docelowym, po statusie wiadomości, czy okresie, w którym została wysłana. Na dole strony zobaczysz statystyki z wybranego okresu, ilość wiadomości oraz ich koszt. Jak korzystać z usługi SMS, opowiadam w innym filmie. Do usłyszenia.